Witam was serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku Zagraj ze mną w Stumble Guys. Jak widzicie, mamy bysiora. W poprzednim odcinku odblokowaliśmy bardzo dużo ciekawych, fajnych skórek, w tym jedną jeszcze mityczną syrenę, ale syrena mi się tak w sumie nie podoba. Nie ma co, mamy tysiąc pięćset dwadzieścia trzy diamenciki, więc wydaje mi się, że możemy zakręcić na sam start jednym kołem i na sam koniec zagramy, y, zagramy jeszcze jedno koło. Em, czy polecimy z pysznym kołem? No nie wiem, no nie wiem. Grać to pyszne koło, czy, czy nie grać? Dobra, zrobimy tak. Zakręcimy teraz w tym momencie dwa razy zwierzęcym kołem, a później zagramy pod koniec tego odcinka pysznym kołem raz. Także dobra, zagramy dwa razy. Uwaga, lecimy z kołem. <laughs> Znowu kurczak, okej, duplikat. I zagramy jeszcze jeden raz tym kołem, a na sam koniec tego odcinka, tak jak wspomniałem, zakręcimy tym za czterysta. Dobra. Uwaga. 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 No nie, mamy kiciusia. Miał. Dobra, okej, może być. Słuchajcie, damy sobie teraz spokój z tym kołem. Przejdziemy w takim razie teraz do czegoś takiego jak em, turniej. Zagramy dwa razy turniej, może? Dwa, dwa razy turniej. Zagrajmy dwa razy turniej i pod koniec tego turnieju, przepraszam, pod koniec tych dwóch turniejów em, zakręcimy kołem za czterysta zielonych diamentów. Także oglądaj do końca, a jak mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zasubskrybuj ten kanał, żeby być ze mną na bieżąco i tworzyć z nami tą zwariowaną społeczność w Stumble Guys. A moim widzom, którzy w tym momencie mnie oglądają i są ze mną, bardzo wam dziękuję za to, że jesteście i razem ze mną budujecie tą wspaniałą społeczność. Dobra, przechodzimy do skoków na plastrach kosmosu. O kurczę, no to teraz mi żeście zrobili. O, nie wierzę, znowu mój błąd, znowu mój błąd. Słuchajcie, bo kliknąłem dwa razy spację. Dwa razy spację kliknąłem i przez to on wylądował na brzuszku, ale to nic, to nic się nie stało. Może tylko ze względu na to, że idziemy znowu do góry. Może tutaj? Wylądujemy na tym? Tak, wylądujemy na tym. O ty kurde, dobra, przechodzimy do drugiej rundy, słuchajcie, drugiej rundy. Em, codziennie o piętnastej odcinek, pamiętajcie. W ogóle nasza skórka jest tylko jedyna. Mamy bysiora i to jest nasz jedyny bysior ogólnie, nikt nie ma tej skórki.
No jesteśmy w drugiej rundzie, pamiętajcie, że odcinek codziennie o godzinie piętnastej, słuchajcie, o godzinie piętnastej macie codziennie odcinek ze Stumble Guys. Zobaczymy, zobaczymy jak to właśnie będzie. Na chwilę obecną jest bardzo dobrze, bardzo się cieszę ogólnie, że, że jestem na tym, na tej platformie zwanej YouTube i tworzę dla was właśnie ten content Stumble Guysowy, bo naprawdę bardzo mi się przyjemnie w to gra. Ehm, dobra, to teraz tak, słuchajcie, trzeba tu podejść troszeczkę strategicznie. O, o, kurde, no nie spodziewałem się tego. No, słuchajcie, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, tylko ze względu na to, że coraz bliżej e, zakręcenia kołem za czterysta <laughs> diamentów, tak? Bo mamy jeszcze, po tym jeszcze jednym turnieju, kręcę kołem za, dwadzieścia, za czterysta diamentów. Dobra, jesteśmy w tym turnieju. Słuchajcie, ja muszę się troszeczkę bardziej skupić, tak mi się wydaje. Bardziej się skupić, bardziej podejść do tej gry poważniej. Uwaga, skaczemy na to. Skaczemy tutaj, ja ci troszeczkę tutaj zabiorę te klocuszki, słuchaj kolego. Dobra, bo tutaj e, trzeba też podejść właśnie strategicznie, troszeczkę nieprzyjacielsko. O, dobra, zabieramy te klocki. Hopla. I tutaj, o, patrzcie, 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 co tu się dzieje w ogóle. Cwaniaki, no, cwaniaki, dobra. I teraz tutaj, o, i kolejny gość, dobra. O nie, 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 dlaczego mi to zrobiłeś? Dlaczego skoczyłeś na brzuszek? Dobra, skoczymy sobie na, o, o. Dobra, przechodzimy. <laughs> Już się przestraszyłem. No, czy są jakieś fajne skórki tutaj? No kurczę, jedna skórka jest fajna. Ja nawet ją widziałem. <laughs> No i słuchajcie, mamy drugą rundę fina-, Boże, finału turnieju. I teraz tutaj będziemy musieli troszeczkę jakby się skupić. Uwaga, skaczemy tutaj. Ja bym w ogóle tak, mm, nie wiem jak do tego podejść, bo ja nie wiem gdzie ci te ludziki biegają, ale wydaje mi się, że jakbym tak chodził po obrzeżach, to raczej by mi się chyba udało to zrobić. Chociaż ciężko mi powiedzieć. No zobaczymy, zobaczymy. Na chwilę obecną no nie jest tragicznie, nie jest tragicznie. E, spadniemy sobie tutaj. Dobra, cztery osoby już odpadły, pięć osób już odpadło, słuchajcie, pięć osób już odpadło. Mm, także musimy sobie jakoś... Doskoczę? Doskoczyłem, uff, całe szczęście, całe szczęście. Skoczymy sobie tu. Teraz sześć osób odpadło. Nie jest źle. O, o, indyk. <laughs> Indyk! Nie rób mi tego. Dobra. Zrobimy teraz tak, sześć osób odpadło na chwilę obecną.
Dobra, zrobimy tak. Troszeczkę mu pousuwamy tych klocków. Ej, ten słupek był zdradziecki w y, ostatnim turnieju. Ej, słuchajcie, siedem osób jeszcze. O, o. Jest, przechodzimy, dobra. <laughs> No i mamy finał, słuchajcie, i nasza skórka piękna. No i mamy finał wielkiego turnieju. Czy nam się uda to wygrać? Jak się uda wygrać Bysiorem, to będzie jego pierwsza korona, którą zdobędzie Bysior, słuchajcie. Pierwsza korona, którą zdobędzie Bysior i to będzie trzeba uczcić zakręceniem kołem za czterysta diamentów, słuchajcie. czterysta zielonych diamentów. Więc nie ma co, nie ma co. Uwaga, tutaj zabieramy te klocki. Skoczymy sobie na brzuch. Dolecę, doleciałem, ale spadam i spadnę na ten, spadłem na ten klocek. Ej, zejdźmy trochę może na dół. Wydaje mi się, że tu będzie chyba dobrze. Tu będzie bardzo dobrze, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, wiecie o co chodzi. <laughs> Bo nie zawsze jest dobrze. Dobra, zrobimy tak, skoczymy tu na brzuch, nie rób tak. Dobra, okej. Nie jest źle. Myślałem, że będzie troszeczkę gorzej. Czy mogę tu skoczyć? Mogę tu skoczyć. Ej, super, byłem na samym dole, teraz jestem na samej górze. Więc jest git. Dobra, skoczymy sobie tam, dolecę. Doleciałem, okej. Teraz polecimy sobie na ten klocek. Tak jest. Polecimy sobie na ten klocek. Tutaj. Ej, dobrze jest. Naprawdę jest mega dobrze. Mega do... O, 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 nie! Odbiłem się od tamtego klocka, ale to nic. Pamiętacie, byliśmy przed chwilą na samym dole, a teraz jesteśmy znowu na górze. Jest dobrze. Mm, dość mocno strategicznie podejście. Nie dolecę, nie dolecę i spadnę. No niestety. <laughs> Trudno, okej. No niestety tak się stało, jak się stało. Nic się tak szczerze powiedziawszy nie stało. Więc w takim razie e, no nie ma na co dłużej czekać, więc trzeba, słuchajcie, zakręcić kołem, tak jak obiecałem, za czterysta. Raz okręcamy i zobaczymy, co zdobędziemy. Trzymamy kciuki, uwaga, bardzo mocno, zobaczymy, co będzie. Ja nie patrzę. Duplikat, no nie wierzę. <laughs> Duplikat, słuchajcie, dostaliśmy. Dobra, specjalnie dla was zakręcę jeszcze raz tym kołem za czterysta diamentów, słuchajcie. Zakręcę jeszcze raz tym kołem za czterysta diamentów, ale musimy, słuchajcie, musimy zagrać jeszcze w jakąś gierkę i to będzie szybka gierka Beast Challenge i zagrajmy tą gierkę Beast Challenge. Eee, I po tej gierce, patrzcie jak biegnie, żeby wygrać. <laughs> I po tej gierce kręcimy jeszcze raz kołem za czterysta diamentów. A co?
Super pivot slide. Uda nam się, zobaczycie, uda nam się przejść to. Mm, dojdziemy do tego finału, mam nadzieję. O kurde, ale polecieli, dobra. Ej, a jakbym poszedł sam tędy? To nie głupie. Ej, to bardzo niegłupie jest, bo widzę, że tutaj y, chłopaki lecą grubo. Mhm, dobra. Szybkie przejście, szybkie przejście. Dobra. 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 Wow! Ej, to było dobre! No i słuchajcie, druga runda, druga runda. Zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. A pójdzie nam dobrze. <laughs> Mam nadzieję. Uwaga, opla. O, poszło nam rewelacyjnie. Ale to nic w sumie. To nic. Hop. Hop. O nie. <laughs> O nie. E, dobra. Tutaj. A, bo to tak się tak odbijamy. No tak, przecież to nie jest ten kosmos. Zapomniałem. Zapomniałem, że to nie jest ten kosmos. Dobra. Przelecimy sobie tędy i czekamy. Ej, czekajcie, bo tutaj jest... Ja widziałem, że taka piłka jest, która bardzo mocno nasz... O nie, to nie ta piłka. To nie ta piłka. To ta piłka. Nie, to też nie ta piłka. Ale lipa. <laughs> O nie, tam poleciała ta piłka. No nie wierzę. Nie wierzę. O, jest, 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 jest. No prawie, prawie, prawie nam się udało. Dobra, ej, słuchajcie, bo tutaj jest już ym, lasery. O kurde, no to będzie misja trochę. Chyba. No, dawaj. Hop, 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 hop. O, o, o! <laughs> Dobra. Jesteśmy tutaj. O kurde. O kurde. No dobra. I lecimy teraz tu. Hop. Dobra. O, chyba przegramy. Chociaż? Chociaż? Czekajcie. Ej, bo dwie osoby mogą przejść. Dwie osoby mogą przejść. Dwie osoby mogą przejść. Dwie osoby... Nie, no przegraliśmy niestety. No niestety przegraliśmy. No nic, no nic, no nic. Troszeczkę czasu straciliśmy, ale to nic. Odbieramy tutaj to. No i tak jak obiecałem, zakręcimy tym kołem za czterysta jeszcze raz. Uwaga, czas start. Kręcimy. A, zobaczymy, czy nam coś fajnego wypadnie. Mam nadzieję, że tak. Ale no nie, no nie. No dobra, mamy bekon. <laughs> Mamy bekon z jajkiem. Dobra jest. Jest dobrze, okej. E, dobra, w ramach takiej rekompensaty e, zakręcę jeszcze kołem za stówkę i będzie git. Uwaga, zaraz zobaczymy, co nam wypadnie. Jakby nam wypadła kapibara. No ale nam nie wypadnie, no nietypowy blue, blue, coś tam to było, blue. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Zabawa to zabawa, słuchajcie, widzowie.
O, jest! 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 Ta skórka, którą chciałem! Rewelacja! Niby epicka, ale bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba ta skórka. Bardzo się cieszę, że mi wypadła. Bardzo się cieszę, że zakręciłem tym kołem. E, słuchajcie, bo w sklepie w ogóle widziałem, że mamy aż czterysta pięćdziesiąt tych cukrowych lasek. I ja chcę ogólnie sobie kupić, za te laski oczywiście. E, ja chcę sobie kupić za te laski e, to. I sobie kupiliśmy to. O, no i gitara. <laughs> Mamy, kupiliśmy sobie to za te laski. Tymczasem jeszcze może e, otworzymy, słuchajcie, może to. Dobra, otwórzmy tą dużą pakę. Otwieramy dużą pakę, uwaga. Pyk, dynamit. A ten, ten taki rekino coś tam. O, to właśnie było przed chwilą. Całe szczęście, że to wyszło, bo za szybko ten <laughs> odłączyłem. No ale okej. Vector Impulse. Ej, to jest ta wyjątkowa. To jest bardzo fajna skórka w ogóle. Bardzo bym ją chciał w końcu jakby odblokować jakąś w tym kole fortuny, ale no niestety trzeba e, poczekać. Tu dostaliśmy dziesięć lasek, tu może być akurat, słuchajcie. E, no i trzeba dostosować naszego bysiora. Trzeba dostosować naszego bysiora. E, emotki. Animacje! Ej, super! Kupiliśmy anima... Ale dobre! Ej, okej, fajnie, fajnie. Wybuchający prezent. Super, podoba mi się. No i cóż, moi kochani widzowie, kończę z wami dzisiejszy odcinek. Na, mam nadzieję, że widzimy się w następnym. Pamiętajcie, codziennie o godzinie piętnastej. Dzisiaj nam niestety ta gra jakoś nie szła, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Trudno, najwidoczniej taki dzień. Nowym osobom, które to oglądają, zachęcam do zasubskrybowania kanału, bo jak widzicie, no wygląda to jak wygląda, no jest, jest ciekawie, słuchajcie, także zapraszam was do obserwowania tego kanału, dzwoneczek, łapka, ja jestem MATHEW, odcinek codziennie o piętnastej, nowym subskrybentom zapraszam i witam was serdecznie, a z moich starych subskrybentów bardzo wam dziękuję za to, że jesteście, jesteście wielcy i wysyłam wam serduszka, nie wiem, czy mi wyszło to serduszko, ale no trudno, a tymczasem żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć!